Galeria Sztuki Nowoczesnej. Jakaś ciekawa reprodukcja obrazów Pabla Picassa. A różne ciekawe rzeczy. Chodzę do takiej galerii. Znowu możemy tu zobaczyć. Ciekawe pozycje książkowe. Ha, dla dzieci. Ale Superman, Myszka Miki, ciekawe książki, tak nasz Empik, ale dużo jest. I ładne obrazy. A tutaj ile zabawek dla dzieci. A tu mogą sobie dzieci usiąść i się bawić. Nawet. Ej. Można kupić sobie garnuszek. Bardzo ładny. Ten czerwony z makami mi się podoba. Ależ ładny garnuszek czerwony. Piękne garnuszki jako pamiątki. A tutaj pianino i też torby. Dużo zieleni. Ta zieleń jest piękna. Cała ściana zieleni. I ciekawe reprodukcje. O! Tam gdzie byliśmy. Plac Świętego Piotra. Bazylika Świętego Piotra. Bardzo ładna reprodukcja. Ciekawe. Bardzo ładna zieleń. A ten globus jak mi się podoba. Ha, ha, ha. A globus jest, kapitalny globus jest. O, globusik. Taki dokładnie. A tutaj malarstwo Rzymu. Atrakcje Rzymu. Uliczki Rzymu. Piękne książki. Słuchaj, słuchaj, Basiu.
Potrzymaj mi tak. Trzymaj się tak, trzymaj, trzymaj tak. Ale z przodu. Nie z... Potrzymaj tak. Patrz na mnie teraz. Patrzysz na ten, na mnie? Widać mnie?
Mhm, jest.
Rzym. Bardzo ładne są różnego rodzaju reprodukcje. Ha, kolorowo, ale ciekawe plakaty. Ha, ha. Jak ciekawie. Bardzo ładnie, ładnie to wygląda.